Wysoki sądzie, zrobiłam rzecz straszną. Zabiłam swoje dziecko. Ale proszę, naprawdę proszę mi uwierzyć, ja do końca nie wiedziałam, co się dzieje. Ja nie myślałam prawidłowo.
Proszę pani, twierdzi pani, że pani nie wiedziała, co się dzieje. Z treści opinii wydanej przez zespół składający się z dwóch biegłych psychiatrów i psychologa wynika niezbicie. W czasie zarzucanego czynu oskarżona miała zachowaną zdolność rozpoznania znaczenia czynu i pokierowania swoim postępowaniem. Pani zapoznała się z tą opinią?
Pani sędzio, tak, znam ten dokument, ale uważam, że państwo biegli pomylili się i nie wzięli pod uwagę istotnych okoliczności.
To znaczy jakich?
To znaczy przede wszystkim tych dotyczących okoliczności przebiegu porodu.
A co konkretnie masz na myśli?
No to, że ja już to wszystko wcześniej biegłym mówiłam. Byłam sama w domu, rodziców nie było, wyjechali za miasto w interesach i mieli wrócić następnego dnia. To zaczęło się tak szybko. Dziecko miało rodzić się za miesiąc, nie teraz. I jak to się zaczęło, to ja nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Do mamy próbowałam się dodzwonić, do mamy dodzwoniłam, ale się nie dodzwoniłam. I do chłopaka też próbowałam się dodzwonić, ale on nie odbierał.
Proszę postarać się uspokoić.
Ale nie umiem. To wszystko wraca. To tak strasznie bolało. I było tyle krwi.
Ale w końcu urodziła pani dziecko.
Tak. Dziewczynkę. Taką maleńką.
Dziecko żyło po urodzeniu?
Tak, tak żyło.
Proszę powiedzieć sądowi, co zrobiła pani po urodzeniu dziecka?
Ja nie pamiętam dokładnie. To wszystko jak przez mgłę, urywki takie.
Ale proszę powiedzieć o tych urywkach. Co pani pamięta?
Strach. Bałam się, bałam. I ból. To dziewczynka przecież była. Córka. A potem nie pamiętam dokładnie, chyba ją udusiłam.